Siemano, siemano, dzisiaj pokażę wam, jak ze 100 zł zrobić dobry profit na stronie csgocases.com. Link do strony znajdziesz w opisie razem z refkodem, dzięki któremu możesz totalnie za darmo otworzyć sobie skrzynię wojskową za 50 centów. Zobaczymy, co nam wyleci. Może to akurat będziecie wy i wydropicie jakiegoś mega drogiego giga ultra skina. Wypada nam P250 kontra Minat, coś takiego. No i 5 osób, które skorzystałoby z kodu, byłoby na plus. Jedna osoba nawet wyszłaby ponad dolara na plus. Także korzystajcie, sprawdzajcie, zapraszam. I lecimy z odcinkiem. Na obecny kurs dolara, który wynosi 4,12 czy jakoś tak, jest to 24 dolary na właśnie dolary z 100 zł. 100 zł na dolary to 24 dolary, tak, w ten sposób. No i za 24 dolary możemy sobie otworzyć na pewno takie skrzynie zakazane, no ale czy one nam się opłacają? Raczej średnio. Mamy 24 dolary, więc możemy otworzyć sobie 5 razy poufną i zobaczycie, że ze 100 dolarów, znaczy ze 100 zł da się zrobić naprawdę fajny, ale to fajny mega zysk. Ja zrobiłem już ogromny zysk, także mam nadzieję, że wam też akurat taki wpadnie. Wypada nam decimator, 38 dolarów, wydaliśmy 22,45. Mamy jeszcze 1,5 centa na wydanie, czyli możemy sobie zaszaleć i otworzyć 3 razy skrzynię wojskową. Pamiętajcie, że wy jedną możecie otworzyć za pomocą kodu, ref kodu, który znajdziecie w opisie snajper0, 50 centów na start, totalnie za darmo. No i co? Dostajemy tutaj jakieś skinki i plan generalnie jest taki, żeby z tych właśnie 24 dolarów, czyli 100 zł, zrobić pierwszą kosę, no bo na tym nam najbardziej zależy, tak? Wchodzimy sobie na stronkę, chcemy na pewno dostać jakąś kosę, no to wpisujemy sobie tutaj jakiegoś skina po prostu, który będziemy mieli na niego powiedzmy, że 50% szans, jest 55, więc może nawet trochę droższego. Mamy tutaj, nawet może sobie trochę nawet droższego, nawet taką AWP fajnie by było, czy nawet takiego po prostu M-kę, taką czy taką, nieważne. W każdym razie robimy pierwszy upgrade, zawsze siada na prawo, tak z reguły siadało, także mam nadzieję, że tym razem też to wypali. Siedzi bardzo ładnie. 60 dolarów. Z 24 dolarów już mamy 60 dolarów, także obecnie mamy jakieś 68 dolarów na naszym koncie. Także fajnie, fajnie, to mi się podoba, bardzo, bardzo fajnie. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie upgrade'a tych najtańszych skinów, również na razy 2. I zrobimy sobie również teraz na prawo, chociaż zrobiłbym na półtora i może nie brał tego, tylko zabrał po prostu to. I zrobił z tego już jakieś najtańsze nawet rękawice. I zrobił na prawo, ponieważ wydaje mi się, że również to powinno siąść. Siedzi, siedzi i akurat widzicie, teraz siadło na 1,5%, także fajnie.
Dorzucamy sobie to, co tutaj mamy i już mamy pierwsze kosy. Ogólnie upgrader to jest podstawa na stronie, dzięki któremu możemy sobie mega, ale to mega fajnie wszystko dostać, zarobić i tak dalej. Także możemy sobie spróbować na lewo moim zdaniem, bo teraz powinno być lewo, skoro przed chwilą było prawo, teraz będzie lewo. Tak mi się wydaje. Jeśli nie, to straciliśmy balans, jeśli tak, to jesteśmy ogromny plus. No i co? Pierwsza kosa trafia na nasze konto, także zostaw łapkę, zostaw subika, no i popatrz, jak łatwo zrobić kosę. Totalnie praktycznie za darmo. Moi drodzy, z 25 dolarów zrobiliście kosę o wartości 149 dolarów. No i jest to jakieś 150 dolarów powiedzmy. Co na obecny kurs dolara przekłada się na jakieś 620 zł, także fajnie. Możemy jeszcze, mamy tutaj takiego skina i takiego. Możemy sobie spróbować na razy 80%, no bo dlaczego by nie zryzykować? Spróbujemy, zobaczymy, jeśli siądzie, to będziemy jeszcze bardziej na plus, jeśli nie, to nie. Ale jesteśmy, także mamy kolejną kosę w naszym ekwipunku. Safari Mesh, Field Tested ze StatTrakiem. No i co? Tylko pogratulować, tak? Mamy nową kosę w ekwipunku. Także mam nadzieję, że film wam się spodobał i będziecie grali z głową tym razem na stronie, a nie tracili pieniądze. Także ja się z wami żegnam, pamiętajcie o kodzie snajper0 na stronie, który klikacie sobie tutaj w doładuj konto, klikacie sobie tutaj w refkod i tutaj wpisujecie snajper0 i klikacie nie jestem robotem, klikacie użyj. Ja już kod wykorzystałem, więc skorzystać nie mogę, ale wy jeszcze nie, więc możecie skorzystać i otworzyć totalnie za darmo skrzynię wojskową na stronie w opisie. Cześć!